My girl, my girl, my girl. You will be my girl, my girl, my girl, my girl. You will be my world, my world, my world, my world. You will be my girl.
Witam się z wami po szóstej i tu jest mój outfit. Taki łańcuszeczek, bluzeczka, takie spodnie. Będzie płaszczyk, a do tego takiego plecaczek. Głodomor, czemu zjadasz mi z podłogi brudy, nie chcę zejść na dół? Witam się z pociągu.
Patrzcie, a jest hejnalista. Tutaj na tym, na takim tarasie jest. Jak jeszcze trzy razy będzie grało. O, teraz dopiero się będą trykać. A się dzieci tam cieszą na dole. Widzisz, Kuba?
Nie, zasłania mi okno.
A. O, teraz się dopiero trykają, patrzcie.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
Opowiem Wam, jak było na wycieczce, gdyż materiału zebranego przeze mnie z filmów wyszło cztery i trzydzieści minut filmu, cztery i pół minuty. E, więc w, w ciągu dnia, jeżeli, jeśli chodzi o drogę, to ja albo troszkę muzyki słuchałam, e, słuchałam audiobooka i aktualnie słucham Nietuzinkowy sklep całodobowy. Jestem już chyba trzeci, czwarty rozdział. Yy, tu się trochę coś porobiło w drodze, wiadomo. I tak, yy, pogoda nie mieliśmy, yy, pogoda była do bani, do, do tak po, po południa. Wiecie, uchwyt... Ja tutaj <laughs> z tym sprzętem yy, chodziłam, zdjęciami, ktoś się pyta, o, sprzęcik czy coś, coś tam się gadało, wiecie, zdjęcia czy coś. Ja sobie je, zrobiłam jedną w mieście, a nie poprosiłam kogoś, ty zrobisz mi tu czy tu, bo ja, wiecie, miałam się pytać, ale nie wyszło. W muzeum, byłam w muzeum, ro-, rogalowym muzeum, gdzie zgłosiłam się na osobę chętną do... Yy, tak, to się zgłosiłam do robienia rogali, a ja miałam za zadanie walić dwa sposoby walenia, e, ogarniania ciasta. Ten brutalny.
Czyli gościu, gość na, yy, yy, nasz gościu, który opowiadał yy, o tych rogalach, w ogóle wymyślił taki scenariusz, że ja się śmiałam tam. I tak ja waliłam tyle, ile sił i później mówi tak delikatnie, według wskazówek i tak mówi lewa, lewa, prawa, prawa, obie, lewa, prawa. I taki nagle czołem ja takie, tak chwilę, tak trochę tak jak się hamuje, on <laughs> okej. I więc przywiozłam ze sobą certyfikacik i taki o. I powiem wam, że rogale, jeśli chodzi o poznańskie, to kupujcie z certyfikatem Unii Europejskiej, bo są ta, to są oryginale. I mam jeszcze taki bryloczek. I, i taki bryloczek za dwie dychy kupiłam. Yy, na czasie wolnym, znaczy nie swojej, można nazwać, z, z niepewnością poszłam z osobami, których tak ze słabo znałam, e, więc chodziłam z dwiema dziewczynami. Najpierw byłyśmy zjeść. Wiadomo, jak to młodzież na wycieczkach i dzieci, to fast foodem. A ja wzięłam wrapa, bo ja lubię wrapę i do tego kawkę strzeliłam. Potem poszłyśmy do tej galerii, tam gdzie byłam w Rossmannie, czyli Kupiec Poznański. I byłyśmy w Rossmannie i się później domyśliliśmy, ale to nie ta galeria. Poszłyśmy spacerkiem do Starego Browaru, gdzie był po drodze pomnik, wiadomo, dużo sklepików, knajpek, nie knajpek. I, i my się tam spotkaliśmy z, z tych dziewczyn z klasy chłopakami, wiadomo, jedno się grupowe zrobiło zdjęcie, później poszliśmy, czy by, no, byłyśmy i na trzech piętrach w Starym Browarze, raz byłyśmy też, byłyśmy nawet w e, dziedzińcu, e, dziedziniec tej galerii, a byliśmy w Empiku z chłopakami, później byliśmy z chłopakiem jednym byliśmy w Costa Coffee, gdzie Empik miał dla mnie zniżkę przygotowaną. Yy, szukałyśmy jednej kawiarni na Półwiejskiej, ale się nam nie udało. Patrzałam ceny rogali i te piekarnie, które miały blisko starego, w okolicach Starego Browaru, były dosyć drogie i nie wzięłam. Yy, ja jeszcze brałam w Starym Browarze bubble tea o smaku liczi z kulkami truskawkowymi. Tam były kulki, tam dodatek były kulki yy, na herbacie o smaku liczi z kulkami truskawkowymi i były dobre. Dałam za nie niecałe dwie dychy, bo wzięłam pięćset mililitrów. Yy, byłam też w New Yorkerze, jak wam pokazywałam, w Empiku byłam. Byłam też, czekajcie, byłam w sklepie takim, to jest niby orientalne, tam były pamiątki z Poznania, wiecie, były do scrapbookingu rzeczy, notesiki, jedna z kole- taka dziewczyna mi mówi, no okej, się, y, trochę kawałek szliśmy tam, y, się y, żegnałyśmy, jak wraca, szłam do Lidla, do mamy, to ona tak pokazuje notes, ale były dosyć drogie, ja nie wiedziałam, co wziąć, tutaj były takie urocze, wiecie, tam było masę rzeczy. Y, było masę rzeczy, do tego nas przeciw Starego Browara mieliśmy dzisiaj sytuację, że youtuber był, nagrywał, nagrywał odcinek w sklepie, no, no tak, nie będę się rozpowiadać, nagrywał w sklepie, który naprzeciwko jest Starego Browara, chociaż y, ja się czułam dosyć niezręcznie, stojąc kilka metrów od tego miejsca. Nie będę spoilerować, ale ludzie, u mnie wszyscy byli zaskoczeni, wiecie, tu coś się działo, zdjęcia porobili, a ja zmieszana. Nie, to nie dla mnie, nie znam, nie wypowiadam się. Yy, z powrotem sobie, to jak wracałam to pociągiem, to oczywiście się tak słuchałam audiobooka, trochę pograłam, tutaj się trochę porozmawiało i muszę na jutro wziąć książkę. <laughs> Do poży- pożyczam książkę pani od Anglika, bo mówiłam, jaką czytam, ona mówi o jednej, a ja mówię, tak sobie myślę, ale to nie ten kraj, ja mówię, i mówię, ją poprawiam, nie? A ja mówię, że mam cały komplet, ja mówię, że ja mam jeden, pierwszego tomu dwie sztuki. Więc zanim wystygnie kawa, jedna migruje do mojej pani na jakiś czas od Anglika. Eee, Balicka, y, y, tak, Balicka, jedna po, książka, jedna książka Balickiej poleciała do koleżanki. I ona dzisiaj ją miała na wycieczce, ja takie, o, nie mieści ci się. Ja w pociągu wypijam bubble tea, a jestem taka, że piję bardzo szybko bubble tea. I muszę sobie uzupełnić w kalendarzyku, mam bardzo dużo zdjęć, nie wiem, któreś powybierać, yy, mogę tutaj wstawić w tym filmie yy, jako pokaz filmów. I muszę sobie słówka powtórzyć, gdyż mam kartkówkę jutro. Jedna mi nie poszła, sprawdzian z polskiego nawet git mi poszedł, aż byłam w szoku. Myślałam, że kiepsko, a to nagle osiemdziesiąt osiem procent, czyli takie cztery plus. No, cztery plus mogę powiedzieć. Byłam zaskoczona, tylko zawodowe mnie przeraziły i będę chciała je jakoś poprawić. I tak, słówka przypomnieć, gramatykę pół biedy. I muszę się prze-, wpak-, spakować w plecak szkolny i mogę spać.
Także więc, moi drodzy, jeżeli Wam się spodobał ten daily school trip vlog, to zostawcie po sobie łapeczkę, subiczek z dzwoneczkiem, komentarzyk. Wpadajcie też na inne media, które podałam w opisie, na podane strony w opisie. Zapraszam na poprzednie playlisty oraz filmy. Jeżeli macie pomysły na film, który mogę nagrać, żebym nagrała, piszcie, czy to na priv, priv Instagram, bo na Snapie nie dodaję, bo się boję, że będę miała jakieś nie wiadomo co. Albo na przykład jeżeli chodzi o znajomych, którzy oglądają, pisać priv typu Instagram, Facebook, albo możecie tutaj w komentarzu. Ja się ja dłużej nie przedłużam i żegnam się z wami z akcentem jesiennym, czyli piżamka jesienna, którą kupiłam rok temu, i dyniucha. Żegnamy się z dynią. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!